No jak można o takim człowieku wykształconym, mądrym tak się wypowiedzieć? Wstyd i hańba, kto wygrał. Wstyd mi. Wstyd mi za Polaków, którzy tak głosowali. Naprawdę jest mi przykro, nie mogę się odnaleźć po tym wszystkim. Boże, wszystko bym dała, żeby jeszcze raz przeliczyli, ale no nie wiem. Myślę, że nie. Do tego PiS by się nie pociągnął, ale to są okropni ludzie i nie powinni w ogóle, jak, jak się pysznią, jak dokuczają. Przychodzi do mnie sąsiadka i mówi, wie pani co, będzie panią bolało, ale mój kuzyn, to się okazał mój kuzyn. No jeszcze wie, że bolało, bo ja miałam baner Trzaskowskiego. Jest mi naprawdę przykro i wstydzę się takich Polaków.
Porażki Rafała Trzaskowskiego.
Za, dla mnie on za późno powiedział o kwocie wolnej od podatku. Pisiory są złotówki.
Mhm.
Gdyby wcześniej to nakreślił, gdyby sztab powiedział, ile zyskają emeryci, ile to, tamto, może by inaczej myśleli, bo to oni myślą złotówką.
Mhm. Ale niestety Platforma Obywatelska, koalicja odrzuciła projekt właśnie kwoty wolnej od podatku sześćdziesiąt tysięcy złotych zaproponowanych. To było już w Sejmie i oni to po prostu odrzucili.
Całkowicie? Całkowicie. No jest mi przykro, naprawdę. Może to by zadziałało na nich, nie wiem zresztą, ale no nie podoba mi się to. To ja nie byłam w euforii o dwudziestej pierwszej, bo bałam się. Bałam się, że wynik może być różny.
Pytanie, co pani właśnie sądzi o tym atakowaniu wyborców Karola Nawrockiego, że to są osoby mniej wykształcone, z mniejszych ośrodków, z, właśnie z wsi, z małych ośrodków?
Znaczy, tak się okazało, że wieś, yy, wieś, no tu P S L troszeczkę zawinił. Po co go mamy w koalicji? Dlaczego nie ruszyli na wieś, nie przekonywali, nie próbowali, nic nie próbowali. O stołki się biją. Mało o prezydenta Tuska chcą wyrzucić. Po co? Po co? Niech ruszą na wieś, niech przekonują. To wszystko.
A właśnie, nie sądzi pani, że się koalicja rozpadnie przez to właśnie?
Dziękuję. Boję się, ale nie powinna. Powinni się zjednoczyć i dać jeszcze raz siłę. Dziękuję.
Czyli wotum zaufania dla Donalda Tuska jak najbardziej.
Jak naj... Nie, Tusk powinien zostać. To dzięki niemu ta Platforma wygrała i Platforma rządzi. To jest jedyna partia, która w Polsce jest za demokracją. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, do widzenia.